Dzięki Dokowi Wyattowi dostaliśmy kilka nowych, ciekawych, wydaje mi się interesujących wiadomości na temat ogólnie Ninjago, powstanie smoków, postaci i tego, co się wydarzy, więc wydaje mi się, że najwyższa pora w końcu o tym pogadać. Czy do cofnięcia fuzji potrzebne są fuzjowstrząsy? Nie. Jak dużo czasu minęło od momentu założenia zakazanej piątki do momentu pokonania ich przez, przez smoczych mistrzów? Powiedziałbym, że około dekady, czyli mniej więcej dziesięć lat, jak ktoś nie wie, ile to dekada. Czy liczba smoków źródła zawsze wynosiła siedem, czy można ją zmniejszać bądź, bądź też zwiększać? Bez komentarza. I czy zobaczymy kiedyś mamę Lobo? Mam nadzieję, że nie. To jest taka pierwsza seria pytań. Wydaje mi się, że poza tym, że no wiemy, że smoki źródła no mogą umrzeć, tak, więc może się, może się ta liczba zmniejszać i zapewne Raju jest tym nowym smokiem źródła, to jest takie ciekawsze stąd. Tak samo to, ile czasu minęło od momentu założenia zakazanej piątki, bo jak wiadomo, normalnie zakazana piątka ma tysiące lat, ale ile ma w rzeczywistości? To jest już, wydaje mi się, nieco ciekawsze pytanie i zapewne wcale tacy starzy nie są. Hej Doc, mam pytanie. Czy Cole ma szansę przeciwko Strzaskobrytowi i ogólnie zakazanej piątce, na przykład z jego wybuchem Spinjitzu, skoro nie potrafi techniki wstającego smoka? Zapytaj mnie o to ponownie po pierwszej części trzeciego sezonu. Więc zapewne Cole również nauczy się techniki wstającego smoka, a przynajmniej tak obstawiam, albo kto wie, być może będzie jakiś nowy sposób, żeby z tym Strzaskobrotem walczyć. Bo jak wiemy, wybuch Spinjitzu mu nie wystarczy z takiej racji, że Strzaskobrót jest zwyczajnie potężniejszy i o tym Doc kiedyś wspomniał. Teraz kolejna seria pytań, między innymi o to, czy zakazana piątka dobrała się do plemienia pana Frohikiego, co Doc Wyatt też potwierdził, że były takie potyczki, czy Garmadon i Wu kiedyś brali udział w turnieju źródeł, na co Doc powiedział, że no tutaj bez komentarza, czyli zapewne tak i my się o tym dopiero dowiemy. Jak dokładnie działa moc Drixa, czy działa na wszystkie insekty, czy tylko wybrane gatunki, to też zostanie wyjaśnione w samym serialu. Ja obstawiam, że jakieś te latające typu szerszenie, osy i tak dalej. No i najciekawsze, czy Klaus ciągle uwięziony jest w podziemiach, czy być może był w stanie opuścić to miejsce w czasie fuzji, albo też po niej. Co dokładnie powiedział, że no będzie ta sprawa poruszona właśnie w trzecim sezonie i to tak ogólnie, nie tylko w przypadku Klausa. Jak ktoś nie wie, co to podziemia, to to jest jeden z wymiarów, gdzie mieszkają szkielety. To jest chyba związane z trylogią Mrocznej Wyspy, jak dobrze pamiętam, ta sprawa Klausa, jak on się tam dostał. Mogę się mylić, tak mi się przynajmniej kojarzy, jeśli pamięć mnie nie myli, ale w każdym razie, no widocznie Klausa zobaczymy w trzecim sezonie i to jest informacja taka no dosyć interesująca, bo jeśli chodzi o te wracające postacie, to jego akurat się tam nie spodziewałem, ale widocznie się myliłem i naszego Klausika właśnie ponownie zobaczymy.